Dziękuję. Co ciekawe, dla wszystkich hejterów chińskich rowerów, ten rower został wyprodukowany w Sri Lance, nie w Chinach. Taka ciekawostka z kategorii wiedzy bezużytecznej. Także przejdźmy do samego rowerka. Tak jak powiedziałem, rower Engwe L20. L20 występuje bodajże w trzech wersjach. To jest L20 bez żadnego dodatku, bo jest jeszcze chyba L20 Boost i jeszcze jakiś, już nie pamiętam, chyba SE. W każdym razie jest to zwykła podstawowa wersja rowera Engwe L20. Jest to rower na aluminiowej ramie, rower bardzo ciężki, ważący 34 kg. Rower wyposażony w koła typu fat bike. Mamy tutaj oponę o profilu 20 cali na 4 cale. Także taki pełnoprawny fat bike. Rama z niskim przekrokiem, kiedyś nazywana damką, ja cały czas mam to w głowie, że to jest damka. W każdym razie z niskim przekrokiem, bądź step through. Rower wyposażony w dwa bardzo solidne bagażniki. Tylny może udźwignąć do 25 kg, przedni do 15 kg. Tak jak widzieliście, przywoziłem sobie w nim wodę. Bańka z wodą 10 kg spokojnie tu weszła i jeszcze by można było